Według zaleceń chłopaka, który to robi, uprzedził mnie, że ten czujnik muszę tutaj zeszlifować, bo on jakby milimetr, ale wychodzi za wieniec. No to zrozumiane, że to wszystko ma być wyczyszczone z rdzy i będziemy za przystępować, nie? Muszę go tutaj zeszlifować, ten czujnik. Jeżeli tak, to będzie widać, że on jest poza dystansem, wychodzi nam i trzeba go wyprostować, bo inaczej nie da nam wstawić. Ja Polacy mówią kryże, a faktycznie prawidłowo to jest płyta adaptacyjna. No ale zawsze wiemy, że ludzie mówią swoje. Dobra, na razie robię pauzę, szykuję się do czyszczenia tego wszystkiego.